Pani Marszałkini, Wysoka Izbo! W wystąpieniu pana podsekretarza nieustannie powielało się słowo nieuczciwi. Ci nieuczciwi, tamci nieuczciwi. Wychodzi tylko w rządzie same kryształy. Ale chcę panu przypomnieć, że przedsiębiorcy chcą płacić w Polsce podatki. Proste i uczciwe i sprawiedliwe. Może pan nie wie, ale większość obecnych spółek komandytowych to są polskie podmioty. Bardzo dużo z nich wyrosło na tyle, że skutecznie walczy o miejsce na naszym rynku z podmiotami zagranicznymi. Zamiast je wspierać, państwo je osłabiacie konsekwentnie. Opodatkowanie spółek komandytowych posłuży tylko i wyłącznie pokryciu dziury budżetowej, którą kryształowi przedstawiciele rządu po prostu wygenerowali. Łącznie zapłacony podatek przez te spółki wyniesie realnie 34 do 35%. Te zmiany mają wejść 1 stycznia. Ja nie wiem, czy panowie kiedyś prowadzili firmę, ale budżety firm są już zaplanowane i te zmiany są dla nich zbyt nagłe, zbyt trudne do przeprowadzenia, co spowoduje u nich ogromny kryzys. Spółka komandytowa jest spółką na trudne czasy. I takie trudne czasy mamy teraz i państwo powinno je wspierać.
Dziękuję pani.